Witam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uwielbiam to stwierdzenie, uwielbiam to mówić sercem, uwielbiam to powtarzać. I też jeszcze uwielbiam, kochani, to jak wchodzę do świątyni, do kościoła, zawsze klękam, wpatruję się w tabernakulum, gdzie jest ukryty Jezus Chrystus, w hostii żywy. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Albo też taką drugą wersję jeszcze mam. Niech będzie uwielbiony i pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kochani, witam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie. Ściskam Was, każdą z osobna, każdego. I pozdrawiam Was pozdrowieniem franciszkańskim, pokój i dobro. Też to bardzo uwielbiam to stwierdzenie. <clears throat> Czyli pokój, aby zapanował na świecie i dobro w naszych sercach. A pokój w sercu może tylko dać Jezus Chrystus, kochani. Tylko On, Książę pokoju. Ale cóż, kochani, do rzeczy. A właśnie, a może, kochani, pomódlmy się teraz wspólnie razem na początek do naszej Królowej Nieba i Ziemi, Matki naszej, kochanej Maryi, pięknej, czystej, pełnej miłości dla grzeszników, miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Kochani, dzisiaj odmawiając z samego rana różaniec, bardzo dotknęło mnie to jakoś tak, piąta tajemnica części radosnej, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. I wiem, że jest tutaj osoba, która będzie potrzebowała tych słów. Może nie jedna. Kochana siostro, kochany bracie, to jest ten dobry czas, dobry moment dzisiaj, właśnie teraz, aby iść do świątyni i podzielić się tym, co masz w sercu, tym, co nosisz w swoim umyśle, z tym, co się zmagasz. Właśnie iść do Jezusa.
Tam, gdzie wstawiony jest Najświętszy Sakrament, albo do kościoła, gdzie ukryty jest Jezus w tabernakulum. Idź i porozmawiaj z Nim. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Wszyscy pragniemy jakiegoś pokoju serca, miłości, żeby ktoś nas kochał, żebyśmy to odczuli, żebyśmy czuli się potrzebni, kochani. Dlatego warto jest dzisiaj pójść do Jezusa. Szukamy wszędzie jakiegoś pocieszenia, szczęścia. Nigdzie nie możemy znaleźć. Szamoczemy się w sobie. Przeżywamy różne stany, depresje, lęki, paraliżujący strach niekiedy. Uciekamy w nie wiadomo co, ja to będę powtarzał, ale tacy, tacy jesteśmy z natury, kochani, że szukamy szczęścia poza Bogiem, a nigdy nie znajdziemy szczęścia poza Bogiem. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu, mówi święty Augustyn. Polecam Wyznania, książkę, ale też na YouTubie jest. I kochani, to jest ten dobry czas, dobry moment, żeby dzisiaj iść do świątyni, oddać Bogu chwałę na kolanach i prosić Go o pomoc. Zobaczcie, tak samo jak jesteś w domu, kochana siostro, kochany bracie, może masz męża, żonę, współmałżonka, współmałżonkę i siedzicie razem sobie elegancko, oglądacie coś i czujesz jej obecność, jest pięknie, ale gdy ona wyjdzie do kuchni, to nie znaczy, że jej nie ma. Ona jest w tym domu, tylko jej nie widzisz. Tak samo jest z Jezusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie. To, że Go nie widzisz, to nie znaczy, że Go nie ma. On jest. Proś Go o dar wiary, o łaskę wiary. Proś Go, Jezu, błagam Cię w imię Twoje, rozkochaj moje serce w Tobie. Pociągnij moje serce do miłowania Ciebie. Pragnę zbawić swoją duszę, Jezu, ale potrzebuję Twojej pomocy, gdyż jestem skażony grzechem. Pokaż mi moją grzeszność. Jezu Chryste, błagam Cię. Jezus mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Zobaczcie, kochani, jak dzisiaj, jak ludzie się kłócą między sobą. Dlaczego się kłócą? Nie wiem, takie moje myślenie jest, bo każdy z nas ma jakąś swoją prawdę. I nie zawsze jest to prawda Jezusa. Zobaczcie, Bóg mówi, że wasze myśli nie są moimi myślami. Wasze drogi nie są moimi drogami. I czasami kłócimy się między sobą. Spory jakieś wiedziemy. Pomyślimy, że coś wiemy, że to jest jakaś prawda może, nie?
Prawda wyzwala. Jeżeli prawda wyzwala, to człowiek nie potrzebuje się z nikim kłócić, bo w nim jest miłość Jezusa. Prawda poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Wyzwoli nas z kajdan, zakłamania, kłamstwa, masek, udawania. I poczujemy się naprawdę szczęśliwi, kochani. Nikt nam nie da szczęścia, nikt, nic, żadne rzeczy. Tylko Jezus, On jest pełnią. I tak rozważałem, kochani, to tajemnicę odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. I czy ja odnajduję Go w świątyni? Czy ja mam czas na to, żeby być szczęśliwym? Czy ja mam czas pójść do Niego? Jezus sam mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni. Utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, ja was pokrzepię. I przyjdź, kochana siostro, kochany bracie, dzisiaj z tym, co masz w sercu, do naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, a On cię pokrzepi. On wniesie w twoje serce, w twój umysł wiele światła, wiele mądrości. Na wiele spraw rzuci światło mądrości. Będziesz wiedziała, wiedział, jak je rozwiązać, co zrobić, bo to będzie Boża mądrość. On jest mądrością, On jest prawdą, On jest drogą, prawdą i życiem. On jest naszym przyjacielem. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Daj szansę, kochana siostrzyczko, kochany braciszko, sobie pomóc. Nie wiesz, czy jutro będziesz żył, żyła. Zbawiaj swoją duszę już dziś. Już dziś przyjdź do Pana i błagaj Go o pomoc. Błagaj Go. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Boże, stwórz we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha Twojego. I to jest piękne, kochani, odnalezienie Pana Jezusa w świątyni, że możemy przyjść do Niego i prosić Go o pomoc. Nigdzie indziej nie znajdziemy pomocy, kochani. Możemy chodzić nie wiadomo gdzie, ale jeżeli nie przyjdziemy do świątyni, jeżeli nie oddamy Bogu chwały na kolanach, jeżeli nie staniemy przed Nim w pokorze serca, uznając siebie za grzesznych, nigdy nie będziemy szczęśliwi. Musimy w sercu uwierzyć, że On jest naszym Panem, On jest naszym Bogiem i każdego dnia, gdy wstajemy rano, mówić: dziękuję Ci, Jezu, za kolejny dzień życia, za tą szansę, jaką mi dajesz, abym mógł się nawracać do Ciebie, Jezu, abym później mógł żyć wiecznie z Tobą, w Tobie, z Matką Najświętszą, Twoją umiłowaną mamą, którą dałaś nam za matkę.
Bądź pozdrowiona, Maryjo, święta Maryjo, Królowo nieba i ziemi. Matko kochana grzeszników, Matko miłosierdzia, kochana siostro, kochany bracie, nie zastanawiaj się, znajdź dzisiaj chwilkę czasu, aby spędzić chociaż z godzinkę z Panem, sam na sam, z tym, co się zmagasz w sercu. Podziel się z Jezusem. On cię będzie słyszał. Tak jak żona jest w kuchni, czy mąż jest w kuchni, ale go nie widzisz, ale jeżeli coś powiesz, to On ci odpowie. Tak samo jest z Jezusem. Mów do Niego i wsłuchuj się w sercu w odpowiedzi, jakie będzie ci dawał. Przebywaj z Panem jak najczęściej. Adoruj Go, uwielbiaj Go. Czas jest krótki, kochani. Ściskam was mocno. Serdecznie pozdrawiam i żegnam się z wami.